Przed nami pojedynek numer trzy dwudziestej drugiej gali Fight Time w Niepołomicach. Rywalizacja półzawodowa w formule K jeden do siedemdziesięciu, do osiemdziesięciu jeden kilogramów. Norbert Muszyński, K O Bloodline Gym Nysa w czerwonym narożniku. To ten pan paradoksalnie cały na czarno. Jego rywalem Tomasz Małszycki, przepraszam, Sławomir Piech, Baca K jeden Gdów, a więc pobliski Gdów zmierzy się z daleką Nysą. W narożniku z reprezentanta Nysy jest Przemysław Kierpacz, mistrz Polski W K N i I S K A, ostatnio walczący z legendarnym Dymitro Warecem na gali King of Kings w Warszawie. Sędzia Jan Sałamacha gotowy. I rozpoczynamy trzy rundy w formule K jeden do osiemdziesięciu jeden kilogramów.
Spokojnie, Sławek, właśnie powtórz to. Schodzisz, schodzisz.
Dość lekko na nogach Norbert Muszyński.
Trzymaj ręce wysoko. Jedziesz. Już! O właśnie, tak Sławek. Ręce kopaj loły, kopaj loły. Fronta, fronta, spokojnie, przyceluj. O właśnie, spokojnie, idzie za nim, idziesz. Dobrze. Ręce wysoko. Jedziesz!
Dobra, teraz kombinacja w wykonaniu Sławka Piecha. Trafił tam kilkoma ciosami, jeszcze zakończył dobrym low kickiem.
O właśnie.
Piękny low kick, ale rozpuszcza też ręce Norbert Muszyński, wykorzystując to, że nieco opuszczona garda reprezentanta Gdowa.
Sławek, dobrze, tak loły właśnie, w ten sposób. Słyszysz? Sławek, tak loły. Jak będzie blisko, to na kolano przyciągnij. Spokojnie. Już.
Po czwartej przerwa?
Jedziesz.
Po szóstej, wiesz?
Jedziesz.
Zostaną dwa tylko.
Jedziesz, dobrze.
Tak, zostaną.
Już, już, ręce, ręce. Już jedziesz. Jedziesz, Sławek. Dobrze. Kolano. Albo przyciągnij. Spokojnie. Spokojnie pracuj. Dobrze. Jedziesz, ręce wyżej.
Mocno rusza do przodu teraz Norbert Muszyński.
Stój tą lewą ręką.
Przyszłeś zastępstwo jeszcze?
Na moment Sławek Piech nieco zwolnił, nieco opuścił ręce. Zawodnik z Gdowa, dobry długi lewy prosty, teraz podopiecznego Przemka Kierpacza. No, czekamy, chwila dominacji teraz reprezentanta Nysy, który atakuje z dalekiego dystansu, z skoku. Dobry low kick, ale od razu skontrowany. Mocna akcja, Muszyński ma zamkniętego rywala na linach. Oj, ten front.
Spokojnie, ręce wyżej.
No i szuka, szuka teraz możliwości zadania jednego mocnego ciosu, po którym przewróci Sławka Piecha Norbert Muszyński. Jak na razie dobrze się układa ta walka dla niego. No i zobaczymy, jak Piech zareaguje na te ofensywne zapędy. Na razie to on pilnuje środka, ale gdy tylko jego rywal idzie do przodu, zaczyna się cofać. dziesięć sekund do końca rundy pierwszej. Dobre teraz Trzymający dystans kilka ciosów Sławka Piecha, mocny low kick ze strony zawodnika z Nysy i zakończyła nam się runda pierwsza. Mógłby się pan odsunąć, bo pan z kamery nam wszedł.
Runda druga, czas proszę. Walcz!
Runda druga. Rozpoczynamy rundę drugą rywalizacji nysko-gdowskiej. Sławek Piech z Baca K jeden Gdów, czerwone rękawice. Norbert Muszyński, K O Bloodline, Gym Nysa, rękawice czarne. No i tutaj nie pozostawił wątpliwości Norbert, żeby tą walkę... O Jezu, kto za kolano! W opałach będzie pierwsze liczenie. Oczywiście sędzia Jagielski tutaj dobrze interweniuje.
Nic się nie stało, Sławek, spokojnie, coś to na boki.
Sześć, siedem, osiem.
Na boki.
Łapki do góry. Możesz walczyć? Wszystko w porządku?
Spokojnie.
No i zobaczymy, czy będzie w stanie wykończyć przeciwnika. Norbert Muszyński jak na razie. Wydaje się, że te dziesięć sekund zadziałało jak remedium dla Sławka Piecha, ale znowu mocno rusza tymi kolanami. Norbert Muszyński znów zamyka w narożniku rywala i chyba będzie drugie liczenie.
Jedno kolano jest spokojnie.
Puściłem.
Ale tak, musisz zrobić rękę do tego, nie ma czegoś takiego. Jedno kolano. Kombinacja.
Jak trzymasz głowę, jedno kolano raz.
Jeszcze przypomnienie dla Norberta Muszyńskiego, że tylko jeden raz może ściągnąć głowę przeciwnika na kolano. Tam chyba lekko opuchlizna pojawiła się już pod lewym okiem Sławka Piecha, który teraz dobrze walczy w dystansie. Sławek Piech, no powinien z tego korzystać, nie powinien dopuszczać nawet tak jak teraz Norberta Muszyńskiego do półdystansu, bo tam podopieczny Przemka Kierpacza rozpuszcza ręce w szaleńczym ataku.
Się wstrzymuję, więc jeszcze mam rogiem.
Dawaj na wykroczną nogę. Prawy do.
No właśnie, kopaj, Sławek, kopaj prawy loki. Kopaj prawy loki. Prawy loki, lewa ręka, prawy loki. Sławek.
Nieco zwolniła nam teraz akcja, jakby nieco siły opuściły Muszyńskiego. O, teraz potężne te ciosy lądują na głowie zawodnika z Gdowa. dziesięć sekund do końca, koniec rundy drugiej.
Runda trzecia.
Rozpoczynamy rundę trzecią, starcia Nysko-Gdowskiego, reprezentujący K O Bloodline Gym Nysa. Norbert Muszyński, rękawice czarno-złote, jego rywalem w rękawicach czerwonych Sławomir Piech, Baca K jeden Gdów.
Dobrze, Sławek, prawy loki. Bardzo ładnie, prawy loki. Prawy loki. Sławek, prawy loki. Ręce.
Panowie już nam chyba nie zapadli sił. Zobaczymy, jak Muszyński wytrzyma do tego pojedynku. To był stroną dominującą, napierającą. Doprowadził nawet do liczenia przeciwnika. Także jestem ciekaw, jak wytrzyma trudy tego huraganowego ataku, który nam zaserwował w dwóch pierwszych rundach. Jak na razie wydaje się, że Sławek Piech nieco lepiej, chociaż też nieco mniej mobilny, mniej niepotrzebnych przeruchów wykonuje podopieczny Rafała Szaflarskiego. Ale już chyba te low kicki zrobiły nam nieco problemów. Noga wykroczna już mocno podnoszona przez reprezentanta Baca K jeden. Piękny teraz prawy krzyżowy, koladające kolano, ale nie trafia zawodnik K O Bloodline Gym. Będzie drugie liczenie.
Trzy, cztery, pięć, Sześć, siedem, osiem. Łapy do góry, możesz walczyć.
Sławek, spokojnie. Schodź na boki, jak jesteś w narożniku, na boki są.
Walcz!
Nie stój tutaj. Schodź na boki. Backfist. Backfist.
Jeszcze jedno mocne, niskie kopnięcie, a więc czyżbyśmy mieli tutaj... Ale chyba nie, dziesięć sekund zostało jeszcze, panowie rozpuszczają ręce, jeden i drugi, rusza mocno do przodu Sławomir Piech, ale to już chyba nie starczy czasu, żeby odrobić tę stratę, a więc wydaje się, że Norbert Muszyński zasłużenie zejdzie z ringu jako zwycięzca. Za chwilę Krzysztof Pucer i werdykt.
Ogromny szacunek wzajemny zawodników. I zapraszam na środek ringu. Szanowni Państwo, walkę numer trzy jednogłośną decyzją sędziów wygrywa Norbert Muszyński.